Dzisiejszy spacer jest też trochę takim wyjątkowym spacerem właśnie ze względu na te niespodzianki. Dzisiaj będziemy przechodzić przez punkty, które, których dotyczą zagadki tej gry. To jeśli ktoś z Państwa ma ochotę e, razem z nami w drodze wypełniać tę grę i dzięki temu e, uzyskać e, upominki, które czekają w hotelu Arche. Co, zaczynamy? O dworze?
O dworze.
E, za nami jest takie bardzo ciekawe miejsce, to jest dwór Będkowski. Tutaj była zlokalizowana jedna z lubelskich łaźni. Ta łaźnia tutaj jest naszym pytaniem.
Łazienka Syrena wpisałem, to chyba to jest syrena według ciebie?
Tak, to jest syrena.
Bardzo.
I e, spółdzielnia powstała z inicjatywy takich grona osób związanych po pierwsze z Kurierem Lubelskim, po drugie, co oczywiście zawsze wiąże się z różnymi e, ciekawostkami, z lubelską lożą masońską. E, e, nadal jest wiele sklepów w Lublinie i wiele osób się w sumie wychowało na tych sklepach i na ich asortymencie. Jest data, data jest ważna dla, do zagadki, e, ale znak, czy, czy
Czujnik ruchu może.
Mama, co to w ogóle za znak?
rozpoznają Państwo, co jest na tym znaku?
Nie wiem.
No cierpieli.
Mhm.
Ekierka to jak?
Cyrkiel jakierka, tak.
Tak. Czasem się mówi też, że kątownica i jakierka.
Trójkąt. To jest droga.
Chodź tu bliżej podejdziemy.
Właśnie suszarnia chmielu. Klasyczna wieża zakończona kominem. E, tutaj widać te tak naprawdę bardzo ładne, o dziękuję, bardzo ładne cyfry, które mówią o, o, o dacie zakończenia budowy tego budynku.
tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Po wojnie, w latach powojennych, pięćdziesiąte lata, chyba jeszcze kawałek sześćdziesiątych funkcjonowała i tutaj łaźnia, i łaźnia tam w Parku Bronowickim, obecnie hotel W.
Za ogrodzeniem możesz obejrzeć front budynku, wybrać sobie jakiś zniszczenie obiektu
Tak, to a propos zagadki. Tak, na cegłach, na cegłach jest napis.
Tablicy z ogłoszeniami. Oszukaj na niej mozaikę, którą zrobili cudzoziemcy. I cudzoziemki wraz z personelem społecznej mozaiki. Przyjrzyj się, jaka zabłąkana litera odnajdziesz w mozaice.
I takie mozaiki mamy w mieście i to pokazuje, że ta sztuka wzbogaca nam ulicę, wzbogaca nam nasze miejsca, w których mieszkamy.
To jest punkt
Szósty.
czekaj, siódmy. To jest punkt siódmy. Przed nami kamienica, która powstała w tysiąc dziewięćset dwunastym roku bodajże. Tutaj akurat z mojej perspektywy drzewo trochę zasłania, ale jak troszkę się cofnąć, to tam widać takie pomalowane na żółto w ramach takiej akcji też artystycznej kwiaty i one są naszym hasłem numer siedem. Pokazać Państwu ze środka, ale coś mi nie znaleźć.
To, to jest takie miejsce dotyczące historii e, handlowej i tej nowszej historii. E, bardzo dużo ludzi, których pytaliśmy, co ważnego było, czy jest na Zamojskiej, e, mówiło właśnie o domu handlowym tym. Niestety w tym momencie dom handlowy już nie, nie istnieje, czeka go nowa przyszłość. Przed nami jest sklep obuwniczy i to jest też e, ikona tej ulicy i mamy tą piękną datę też.
Podobno najstarszy właśnie sklep,
Tak.
No.
który się ostał.
Tak.
Może szukamy krawca?
Szukamy krawca.
No bo wiecie, wiecie, w zasadzie, w zasadzie żona uznała, że suknię trzeba przedłużyć, a poza tym tutaj tak, no urwała się falbaneczka.
Urwało się troszeczkę, przechodziłam.
To województwa, a nawet gdzieś tam ktoś z zagranicy się kiedyś zdarzył. Także e, też, żeby zobaczyć ten zakład, na ten chętnie zajrzeć, ale oczywiście też skorzystać e, z tego, co, co tutaj dalej, pan, jak pan pracuje. I pan rzeczywiście był fotografowany w ramach chyba cyklu tego fotograficznego, nie? U, o umierające zawody, czy jakoś tak, nie? Który numer zagadki?
jedenaście.
jedenaście. To jak tutaj Państwo staniecie, to tam mamy neon z dwoma chłopakami. Mamy punkt dwanaście i trzynaście, ale generalnie najpierw powiem, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na moście zaprojektowanym przez pana Mariana Lutosławskiego, zrobiony w technologii, która była wtedy bardzo innowacyjna i jej nazwy nie powiem, bo jest rozwiązanym zagadką.
A tak, jeżeli chodzi o zagadkę, to tak jedna to jest na tej tablicy do czytania.
Tylko po drugiej stronie na tablicy, bo na tej jest tylko imię i nazwisko.
A tutaj natomiast mamy dyscyplinę sportową. E, po prostu kim Stanisław Zalewski był.
No, boks.
A po panu, po zjeździe zapraszamy tutaj na recepcję. Jak Państwo okażecie rozwiązane gry, to czekają umiejętności.